Cześć, witajcie. Dziś Wam pokażę triki na różnych pojazdach na palce. Muszę tylko wziąć resztę pojazdów. Pusz, co ty tu robisz? Chyba magia nie zadziałała. No, w końcu za drugim razem zadziałało. No to może Wam pokażę, jak się robi brit. Najpierw sobie poćwiczcie w ogóle na flacie. Zdejmujecie te palce, te, ale musicie tym razem w ten sposób złapać, tak? No to puszczacie palcami, obkręcacie tak leciutko rękę i robicie bri flipa, ale do tyłu lekko rękę odchylamy. Nam robi sam whipa, tak? I tak, w ten sposób. No to może jakiś jeszcze jeden trik. No to tym razem taki trik. Znowu musicie w ten sposób trzymać. Ale tak złapiecie, to też nic się nie stanie. A mi po prostu wygodniej się robi ten trik tak. Wygląda on tak, że tak, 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 tak. Łapiemy kierownicę. No to teraz Wam pokażę już, jak się robi, no tak już z takiego wybicia, salto w tył. Musicie ustawić jeden palec tu lub tu, a drugi musi być koniecznie na końcu deski. Wybijacie się do tyłu. Ona Wam jeszcze nie wypada z palców, ale jest już w powietrzu i tak palcem tym wypychacie tak i ona po prostu Wam zrobi salto. Coś takiego. A w ogóle jak zrobić jeszcze flarkę, ale to już musicie w ten sposób złapać. Musicie się tak do tyłu i na bok, tak. Widzicie, w jakim sposobie jest moja dłoń? W takim. Musicie ją po prostu puścić i złapać. Coś.
Takiego. No to teraz pokażę Wam, jak się robi heela. Musicie złapać tak lub tak. Musicie te palce tutaj, widzicie? Tutaj ustawić i wypchnąć. I teraz też mam takie rolki. I fajne triki można na nich robić, w ogóle nie trzeba się uczyć. Jeszcze trik na takiej desce, ale no ciężko się na niej jeździ. Ale w ogóle jak nie umiecie na niej jeździć, a chcielibyście się nauczyć, to nie przyklejcie się ani tu, ani tu. Musicie zrobić tak równowagę, a jak już się dobrze nauczycie, to możecie podrzucać. No to może też Wam pokażę, jak zrobić z takiego wybicia w ten sposób. Ale ja tego nie umiem, ale wiem, że powinno się robić tak. Wybijacie się, macie palce dalej na desce, zdejmujecie tego palca i tutaj tak wywracacie deskę i łapiecie. Ja tego jeszcze niestety nie umiem, ale podćwiczę to i może wejdzie. A to by było na tyle w tym odcinku. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz i to tyle.